Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
Dobra. Nie! Kurwysyn! O. <laughs> Dobra, jebać cię, ziomek. W ogóle nie patrzyłem, czy w jakieś auto tam nie jebnę. O kurwa, nie! No właśnie. <laughs> Nie patrzyłem się, to był mój minus tutaj.
Czekam się tronu.
Aaaa, kurwa, jaki wynik kręcę, nawet na niego nie patrzę, bo jest taki dojebany. Ahaha, bitch! 750 tysięcy! To zdecydowanie. Satysfakcja. Tak w ogóle mało tych gwiazdek. 435 sumarycznych gwiazdek na całej mapie! Pojebało! Skok! Woohoo! O, tak czułem. Idealnie. Ty, ale patrzcie, jak stajecie tu na brzegu i popatrzycie się prosto w dół, to wygląda jak chodnik u mnie przed domem.
<laughs>
A ja nie mam chodnika, ja mam ulicę.
O!
Amazing.
Nie masz w ogóle chodnika?
Następne pytanie.
<laughs>
Kto chętny?
Oh my fucking boy! Hello there.
No to kurde, do wody. O nie!
And I'm the one who found him. I know Ezio.
Jak to się stało? Jak to się stało? Dlaczego ja zginąłem?
Tak ten mem z Dudą, ciało Chrystusa. Dziękuję, zacząłem ćwiczyć.
<laughs> Dobra, that was a good one.
Memy z Dudą są mimo wszystko dobre.
Do bramki ją. W którą stronę?
<laughs> Ten jak ją kręci, nie wierzę.
Nie, no już
Żegnaj, kulo! Yeah, boy!
zrzuciłeś mnie razem z kulą.
Lecę za nią! Co jest? <laughs> Hej! Ej, chciałem polecieć za tą kulą i wskoczyłem na jakieś jeżdżące dookoła gówno. Chciałem za nią skoczyć.
Wow. Wyczuł! Dosa w ryj!
<laughs> Zobaczyłem go na Discordzie, <laughs> myślałem, że umrę. <laughs> Ze śmiechu Lifik potwierdzi.
Byłem świadkiem, to prawda.
<laughs> Kiedy nienawidzisz pomidorów. <laughs> Zajebiste.
Ten człowiek, nie?
2 hours later.
Nie, nie wierzę, że tam były czereśnie. <laughs> Nie, a muszę to sprawdzić.
Wait, I need to check that. To jest po prostu niepewność w naszych sercach.
Chryste, to naprawdę są czereśnie! Nie!
To naprawdę nie są pomidory, to nawet nie przejdzie jako pomidorki koktajlowe, bo mają te dingsy u góry.
<laughs> Faktycznie.
Nie! Całe moje życie zniszczone.
Ale liczy się, że to, że nauczycielka angielskiego w moim gimnazjum nie uczyła mnie, uczyła innych, ale zamiast I think mówiła I think.
<laughs>
Wiesz, pozostałości, jak robiła tam budowlankę w Anglii.
I think. To jest ta misja, która mnie tak kiedyś wkurwiła. O Boże, jedyny! O nie. Wanie szło, żeby go kurde kropnąć. Tutaj. O! Jak to się stało? Kto mnie wywrócił? O. Dobra, dobra, gdzie on tutaj jest? Nie! O! A! Frajerze, giń! Dobra, muszę uważać na to. O! Pierdolę, przecież my zginiemy! Absolutnie zginiemy na tym motorze! Ja za nic nie umiem jeździć! A! No nienawidzę ludzi! A! Ciebie też nienawidzę! Ja pierdolę, wsiadaj na ten motor. O nie, o nie, już wiem, czemu ta misja mnie tak niesamowicie kiedyś... O! Striggerowała! Nie, nie chcę spaść z mostu. O, policja. O Boże, serio! Seto streamuje? Zróbmy jeszcze wjazd do Seto na sam koniec. Lecimy do Seto i piszemy... <clears throat> Zedo Plus, bo ja go tak dla beki nazywam Zedo zamiast Seto. <laughs> Haha, jest, leci!
Mi. Zedo, please.
<laughs> On od razu skojarzy.
<gasps> Czy to jest...
<laughs>
No nieźle. Ja wiem, co się stało.
No oczywiście, że wie.
To jest Tivolt.
<laughs>
Ja odkryłem to.
O, patrzcie, kurde.
To jest Tivolt.
Detektyw Seto, tararara, ta.
Co za Tivolt?